Dobrze. Jeszcze chwilę. Ruszyły! Prowadzi nie Tower, Volans. Volans na drugiej pozycji Tower, następnie Apex, Dancing Splendid, Scaloni, Hossa na ostatniej pozycji Showman. I tysiąc sześćset metrów do celownika, z niewielką przewagą na czele stawki galopuje Volans, a tam trzy konie razem łeb w łeb, ale w tej chwili poprawia Dancing Splendid i lokuje się na drugiej pozycji, trzeci Apex, tuż, tuż, następnie Tower, tysiąc czterysta metrów do celownika, za Towerem galopuje Scaloni, Hossa i na ostatniej pozycji niezmiennie Showman. Nadal Volans, a trzy konie tam bardzo blisko siebie, to jest Apex, Dancing Splendid oraz Tower, następnie Scaloni, Hossa w niewielkim odstępie, odstępie Showman. I za chwilę tysiąc metrów do celownika, Volans, Dancing Splendid, Apex, Tower, Hossa, Scaloni, odstęp niewielki Showman. osiemset metrów do celownika, para Volans Splendid, następnie goni ich Apex z Towerem. Trzecia para to jest Scaloni i Hossa i Showman. I za chwilę finish. Wyprowadza Volans. Volans ma niewielką przewagę. Prowadzi przy bandzie, jest na pierwszej pozycji, a tam w tej chwili o drugie miejsce walczy parę koni. Polem doskonale galopuje Hossa i Volans, Hossa, Apex, Volans, Volans, Apex i Hossa. dwieście metrów do celownika. Volans, Volans, Hossa. Volans, Hossa i chyba Hossa za chwilę będzie mocno atakowała Volansa i go wyprzedzi. Tak jest, pierwsza Hossa, Volans, Apex, Scaloni, Showman, Tower i na ostatniej pozycji Dancing Splendid.